Cześć! Zapraszam na rozwiązywanie egzaminu na prawo jazdy na kategorię B w czasie rzeczywistym. Dziękuję za Wasze wszystkie komentarze. Oczywiście jeżeli ktoś z Was, kto zdał, jeszcze ogląda, to gratuluję serdecznie. Zapraszam do naszego serwisu ltesty.pl, gdzie znajdziecie całą aktualną bazę pytań, która pozwoli Wam się przygotować dobrze do egzaminu. A my co? Zaczynamy! Testy, próbny egzamin i rozwiąż. Czy widoczny po prawej stronie jezdni znak pionowy wskazuje dozwolone kierunki jazdy z poszczególnych pasów ruchu? Chodzi o ten znak informacyjny, tak jest. Czy kierujący pojazdem jest obowiązany sygnalizować postój pojazdu silnikowego lub przyczepy z powodu uszkodzenia lub wypadku na autostradzie? Tak, mamy taki obowiązek na autostradzie. Czy za tym znakiem informacyjnym prawym pasem ruchu mogą poruszać się jedynie uprawnione pojazdy? Tak, widzimy, że jest to dla autobusów, taksówek, czyli tak. Czy w tej sytuacji wolno Ci skręcić w lewo z zajmowanego obecnie pasa ruchu? Na razie jedziemy pasem do jazdy na wprost. I tak pozostaje, więc nie, nie możemy. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? I tutaj jak najbardziej mamy pieszych, którzy idą chodnikiem, więc tak, mamy obowiązek. Czy na odcinku drogi za widocznym znakiem będziesz ostrzegany o każdym występującym na niej zakręcie? Tutaj widzimy, że mamy tabliczkę droga kręta na takim odcinku drogi, więc nie, nie będziemy ostrzegani o każdym zakręcie. Czy w tej sytuacji, wjeżdżając na posesję, masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu? Tak, przecinamy jego drogę. Jak najbardziej tak. Czy w tej sytuacji zajmujesz właściwy pas ruchu? Pamiętamy o tym, że w Polsce mamy ruch prawostronny. I tu jak najbardziej mamy takie warunki, żeby zajmować prawy pas ruchu, więc nie, w tej sytuacji zajmujemy niewłaściwe. Czy kierujący pojazdami w sposób zgodny z obowiązującymi przepisami usunęli się z drogi pojazdu przejazdu uprzywilejowanego? No nie, widzieliśmy tam po drodze jakiś pojazd stał, jak najbardziej nie. Czy zbliżając się do miejsca postoju tak oznakowanego pojazdu masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? I tu mamy autobus szkolny, więc tak, mamy obowiązek. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z prawej strony? Jesteśmy na drodze z pierwszeństwem i pojazd z prawej strony też jest na drodze z pierwszeństwem, ale mamy go po prawej stronie, więc nie, nie mamy przed nim pierwszeństwa. Czy widoczny sygnał dawany przez osobę uprawnioną oznacza, że za chwilę będzie Ci wolno wjechać na skrzyżowanie? Ta ręka podniesiona do góry oznacza, że tak, teraz nie możemy, ale za chwilę będziemy mogli wjechać. Czy wolno Ci wjechać na przejazd kolejowy, jeżeli półzapory zostały całkowicie podniesione, a sygnał czerwony jeszcze nie został wyłączony? Jeżeli sygnał czerwony nadal jest włączony, to nie, nie możemy.
Czy włączając się do ruchu masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu, który znajduje się poza przejściem dla pieszych? Jeżeli włączamy się do ruchu, to tak, mamy obowiązek ustąpić również pieszemu. Zamierzasz skręcić w lewo. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa rowerzyście? Jesteśmy na skrzyżowaniu równorzędnym. Skręcamy w lewo, rowerzysta jedzie na wprost, więc tak, mamy obowiązek mu ustąpić. Czy nadawany sygnał oznacza, że za chwilę zapali się sygnał czerwony? Nie, czerwony już tutaj jest jednym z nich, więc nie będzie zielony. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed pojazdem jadącym na wprost przez skrzyżowanie? Jedziemy drogą z pierwszeństwem, skręcamy w lewo, ten pojazd jedzie na wprost, więc nie mamy pierwszeństwa. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać pojazd? Zbliżamy się do przejścia dla pieszych, mamy tu osobę niepełnosprawną, więc tak, mamy obowiązek zatrzymać pojazd. Zamierzasz skręcić w lewo na skrzyżowaniu. Czy w tej sytuacji należy przyspieszyć, aby zdążyć przejechać przed pojazdami nadjeżdżającymi z przeciwka? Te pojazdy jadące na wprost mają pierwszeństwo, <laughs> ale nie należy przyspieszać, aby przejechać przed nimi. Czy w tej sytuacji wolno Ci wjechać na zwężony odcinek drogi bez zatrzymania się przed sygnalizatorem? Sygnalizator jest zielony, więc nie musimy się zatrzymywać, więc tak, można wjechać. Czy kierując samochodem osobowym w tunelu o długości 600 metrów położonym w obszarze zabudowanym, masz obowiązek utrzymywać odstęp od poprzedzającego pojazdu nie mniejszy niż 50 metrów? A. Tak, ale prowadząc samochód o masie całkowitej przekraczającej 2,5 tony. B. Nie. C. Tak. Odpowiedź prawidłowa brzmi nie, ponieważ ten przepis obowiązuje tunel położonym poza obszarem zabudowanym, a w pytaniu mamy obszar zabudowany, czyli B. Nie. Co powinieneś zrobić w razie stwierdzenia złamania otwartego? A. Założyć opatrunek z waty. B. Unieruchomić dwa sąsiadujące stawy. Czy C. Natychmiast mocno naciągnąć kończynę. Należy unieruchomić dwa sąsiadujące stawy, czyli odpowiedź B. Który z wymienionych przypadków może świadczyć o złym stanie technicznym samochodu osobowego? A. Emisja czarnych lub niebieskich gęstych spalin. B. Emisja bezbarwnych spalin. C. Zaświecenie się na czerwono lampki kontrolnej ciśnienia oleju silnikowego przed uruchomieniem silnika. I świadczy o złym stanie technicznym samochodu osobowego, emisja czarnych lub niebieskich gęstych spalin. Odpowiedź A. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych informuje o włączonym ogrzewaniu tylnej szyby? A, B czy C? I tylna szyba, ogrzewanie to odpowiedź B, lampka B.
Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu podczas kontroli drogowej? A. Potwierdzenie opłaty obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej. Nie, nie musimy. B. Pokwitowanie zatrzymania dowodu rejestracyjnego w okresie, w którym uprawnia ono do używania pojazdu. I C. W każdym przypadku zaświadczenie o przeprowadzonym badaniu technicznym. I musimy mieć to pokwitowanie. Jeżeli mam zatrzymany dowód rejestracyjny, to powinniśmy mieć pokwitowanie w okresie, w którym uprawnia ono do używania pojazdu, czyli odpowiedź B. Który z wymienionych elementów drogi powinieneś obserwować podczas jazdy autostradą? A. Tylko swój pas ruchu przed pojazdem. B. Całą jezdnię i pobocze przed i za pojazdem. C. Tylko swój pas ruchu i prawe pobocze przed pojazdem. Powinniśmy obserwować całą jezdnię i pobocze przed i za pojazdem, czyli odpowiedź B. Chcesz przewieźć dziecko na przednim siedzeniu pojazdu samochodowego wyposażonego w przednią poduszkę dla pasażera, która jest aktywna. W jaki sposób możesz to zrobić? A. W foteliku bezpieczeństwa tyłem do kierunku jazdy. B. W foteliku bezpieczeństwa przodem do kierunku jazdy. C. W innym urządzeniu przytrzymującym dziecko tyłem do kierunku jazdy. Jeżeli poduszka jest aktywna, to możemy zrobić to tylko przodem, czyli w foteliku bezpieczeństwa przodem do kierunku jazdy. Odpowiedź B. Czym powinieneś się kierować, wybierając fotelik lub urządzenie przytrzymujące służące do przewozu dziecka? A. Estetyką. B. Właściwymi warunkami technicznymi dotyczącymi tych urządzeń. C. Przede wszystkim wygodą. Powinieneś się z punktu widzenia bezpieczeństwa kierować właściwymi warunkami technicznymi dotyczącymi tych urządzeń, czyli odpowiedź B. O jakim niebezpieczeństwie ostrzega przedstawiony znak pionowy? A. O silnych bocznych podmuchach wiatru. B. O silnych podmuchach wiatru występujących tylko z prawej strony. C. O silnych czołowych podmuchach wiatru. Ten znak ostrzegawczy ostrzega o silnych bocznych podmuchach wiatru, czyli odpowiedź A. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością wolno Ci kierować samochodem osobowym po drodze za tym znakiem? A. 20 km na godzinę, B. 30 km na godzinę czy C. 50 km na godzinę. Mamy tutaj strefę zamieszkania i maksymalna prędkość to 20 km na godzinę, odpowiedź A. Czy kierując pojazdem samochodowym o dopuszczalnej masie całkowitej 2,5 tony na obszarze zabudowanym na tak oznakowanej drodze możesz jechać z prędkością 70 km na godzinę? A tak, B nie, C nie, jeżeli jedziesz w godzinach od 5 do 23. I tutaj mamy znak ograniczenia prędkości do 70, więc tak, możemy się poruszać z taką prędkością. Kiedy masz obowiązek przełączyć światła drogowe na światła mijania? A. Zawsze, gdy widzisz pojazd poprzedzający. B. Zawsze, gdy istnieje możliwość oślepienia kierującego pojazdem poprzedzającym. C. Zawsze, gdy widzisz pojedynczego pieszego na jezdni. Musimy przełączyć te światła zawsze, gdy istnieje możliwość oślepienia kierującego pojazdem poprzedzającym, czyli odpowiedź B. O, i skończyliśmy. Jakoś szybko nam dzisiaj poszło. Wszystkie odpowiedzi są prawidłowe, mamy więc maksymalną ilość punktów. Dziękuję Wam za wspólne rozwiązywanie. Zapraszam do naszego serwisu, do naszych mediów społecznościowych. Dzielcie się z nami swoimi wrażeniami z egzaminu. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym filmie.